Widzimy ten, tego czarta wytatuowanego na plecach Kolara, no i on tutaj szykuje jakiś szatański plan na swojego przeciwnika, ale rusza w niego Kuba.
Och, teraz Kolar też spróbował na rozerwaniu tego klinczu uderzyć taki cios młotkowy bity z góry.
No i chyba z każdą sekundą w tej klatce nabiera pewności siebie Kolar, chociaż on od początku mówił, że jest tutaj bardzo pewny siebie, nie ma nic do stracenia. stracenia. Jego przeciwnik od lat trenuje, wie jak się zachowywać w klatce, on jest totalnym nowicjuszem i przychodzi się tutaj dobrze bawić i jak na razie zdecydowanie to widać, chociaż już ciosy ze strony Kuby. Zagoniony pod klatkę teraz Kolar i rusza na swojego przeciwnika zawodnik z Krakowa.
Bardzo, bardzo obszerny ten taki prawy w wykonaniu Kolara. Taki żywcem wyjęty z kraula.
Ale odpuścił Kuba, nie podpala się, spokojnie chce przeprowadzić ten pojedynek. Odpowiada obszernymi uderzeniami Kolar. Na pewno się nie przestraszył swojego przeciwnika, to już